Niełapalny jak na razie, dwie trójki Australijczyka. No i także Australijczycy Chris Holder, który po pierwszym takim sobie występie, w drugim już pokazał swoją moc. No i Jaimon, dziewiąty wyścig dnia. No i dwa punkty przewagi G K M-u Grudziądz. Co się wydarzy? Fricke kapitalnie ze startu zamyka Pedersena, chociaż ten nie chce mu się dać zamknąć. Wchodzi w to wszystko Chris Holder. Jak tam jest ciasno, bałem się, że to się tak zakończy. Wyjście z pierwszego łuku było bardzo ciasno. Wyścig dziewiąty jest przerwany. Jaimon Lidsey.
Że z jego zdrowiem będzie wszystko w porządku. Patrzymy, kask czerwony i żółty, jak Nicki Pedersen no nie dał się tutaj w tym momencie założyć. Łokieć prawy uniesiony wysoko, odpycha Maxa Fricka właśnie na, na środek toru. Ten napędza swój motocykl i widzimy Chris Holder wyskakujący z krawężnika. Myślę, że Nicki nie spodziewał się tutaj Chrisa Holdera. Odsunięty w prawo. Jaimon Lidsey atakował tutaj już środkiem toru. Nicki musiał, musiał lekko odprostować motocykl, żeby nie, nie spotkać się z tylnym kołem Chrisa Holdera i zabrakło miejsca dla Jaimona. Patrzymy na światełka. Jeszcze e, nic się nie, nie pali, więc no, będziemy czekać, czy któryś z zawodników zostanie z tego wyścigu wykluczony. Jakiegoś wielkiego kontaktu między Chrisem a Nickim Pedersenem tam nie było, ale na pewno zaskoczony Nicki obecnością Chrisa Holdera. Na moment musiał odprostować swój motocykl i, i to był kluczowy moment w upadku Jaimona, gdzie trzeba było właśnie w tym momencie, o, lekko odprostowana kierownica w prawo i Jaimon Lidsey upada na tor.
Mimo że szeroki ten tor jest, no to dla Australijczyka nie starczyło miejsca. Mamy komunikat z parkingu. Halo, Łukasz.